Witam tutaj panów serdecznie. Cóż, tak jak widzieliśmy, mecz, mecz walki, mecz, gdzie obie drużyny miały swoje sytuacje i tak naprawdę zakończony remisem, natomiast obie drużyny mogły ten mecz rozstrzygnąć na swoją korzyść. Patrząc na pierwszą połowę, początek, rozpoczęcie meczu, bardzo dobre z naszej strony, sytuacje, też bramka strzelona po naprawdę fantastycznej sytuacji, po gdzieś tam składnej akcji naszych zawodników. Widać było, że druga część pierwszej połowy już, już bardziej przeważała drużyna rywala. Wiedzieliśmy po analizie, jak spodziewaliśmy się oczywiście, bo tutaj też nastąpiła zmiana trenera, jak ten mecz będzie wyglądał. Wiedzieliśmy, że Olimpia mocno, mocno opiera swoją grę ofensywną na stałych fragmentach gry, więc też byliśmy gotowi na te wrzuty z autu, czy też rzuty rożne. No i potem też jednym z nich strzelili bramkę, tak? Druga połowa, początek też troszkę lepszy tutaj, jeżeli chodzi o grę Olimpii, natomiast później już się to wszystko wyrównało, też stwarzaliśmy nasze sytuacje. Patrząc na ten mecz, tak jak mówię, dominowała tutaj głównie faza przejścia, natomiast ten punkt jest dla nas ważnym, gdzieś tam patrząc na, patrząc na dalszą część tej rundy, trzynasta kolejka, za nami punkt dopisany, wywozimy z, tutaj nie patrzymy na tabelę, tak? Nie patrząc na tabelę bardziej mówię, tak jak dla nas mecz każdy jest ważny, wiem, że każdy mecz jest, tak jak już kiedyś mówiłem, inny i ciężki. Wiedzieliśmy też, że nowy impuls, nowy trener, szanujemy ten punkt.
Dobry wieczór Państwu. No, na pewno no, myślę, że plan, pomysł na ten mecz był no, taki, żeby, żeby zagrać dobre spotkanie i, i zdobyć trzy punkty, bo zda-, zdawaliśmy sobie sprawę, że te ostatnie wyniki nie były na pewno takie, mm, jakie, jakie przede wszystkim ci chłopacy, tak, wychodzą i, i, i grają po to, żeby zdobywać punkty, ale, ale niestety piłka jest, jest niestety bezczelna. Yy, natomiast ja mówię, chciałbym zawsze zacząć tak, że minęło nam bardzo szybko sześć dni. Yy, pewne rzeczy zrobiliśmy, ale, ale nie wszystko, natomiast było widać, było widać już tych, u tych chłopaków, że, że zaczynają troszeczkę, troszeczkę tak grać, jak, jak ja sobie to oczekuję. I, i, i były momenty, były momenty, zwłaszcza początek drugiej połowy, e, kiedy te piłki były przyspieszające czy zdobywające tą przestrzeń, o, na którą zwracaliśmy uwagę, zwłaszcza pod kątem tutaj L K S-u. No ale jak powiedziałem, no, piłkę, piłkę niestety jest taka, że, że no, trzeba strzelić tą bramkę więcej od przeciwnika, nam się nie udało. Natomiast no, dużo zdrowia, dużo, dużo chęci u tych zawodników dzisiaj. Mm, mówię, no, za mało, za mało takich sytuacji, gdzie byśmy mogli myśleć, tak, o, o wygraniu tego spotkania, aczkolwiek mówię, no, te fazy dwie, trzy takie yy, były, gdzie można było no, lepiej to skończyć. Mówię, nie robimy tragedii. Myślę, że Jest jakiś, mówię, jest jakiś zalążek tego, że, że, że będziemy z tygodnia na tydzień poprawiać naszą grę, naszą organizację, bo no fajnie grać, do, czy dobrze grać na zero z tyłu, nie udało nam się, odrobiliśmy tą, tą bramkę. No ale, ale mówię, czas, mam nadzieję, to będzie, to będzie tak na naszą korzyść, mam nadzieję, a, a wiem, że, a wiem, że mówię tutaj e, zawodnicy już, gdzie, gdzie przed chwilą właśnie z nimi rozmawiałem, e, czują, czują to, że, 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 że mogą więcej i chyba to jest najważniejsze, jeśli od nich to, to słyszę, no to, no to daje, mówię, ten, ten prognostyk tego, że, że idziemy w dobrym kierunku.
Czy pana zdaniem jeszcze dużo tego czasu potrzeba, żeby chłopacy tę filozofię zrozumieli, bo dzisiaj faktycznie tymi dużymi momentami wydawało się, że Olimpia gra inaczej niż do tej pory, no ale jest jeden punkt, a pan by chciał trzy.
Tak, e, oczywiście, no bo mówię, no tabela nie kłamie, ale ja nie chcę, żebyśmy patrzyli teraz po każdej kolejce w tabelę, ona będzie gdzieś tam ważna po rundzie, tak, to jesiennej, e, ale mówię, no skupiliśmy się na, jakby na, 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 na dwóch rzeczach, yy, jeśli chodzi o ten ostatni mikrocykl, czyli organizację gry w obronie, obroną wysoką, wysoką, niską i, i, i stałe fragmenty. No dzisiaj było widać, tak, że te stałe fragmenty mogą coś nam przynieść e, z przeciwnikiem, bo robiliśmy to wszystko pod Ł K S, a, a, a mówię, no na pewno będziemy pracować i, i pod, następ, pod następnego przeciwnika. Mm, no trzeba będzie, mówię, szukać pewnych, pewnych y, takich rzeczy, które mają im ułatwić, a nie utrudnić życie, dlatego y, no sami teraz mówię też, niektórzy mówili, że no te zachowania gdzieś ich, oni, oni niby wiedzieli, ale no ale teraz dopiero wiedzą, że mogli inaczej, tak? I to jest, mówię, no to jest też pocieszające, że już taka szybka weryfikacja ich e, pokazuje to, że, że, że gdzieś wiedzą, że będziemy chcieli coś zmieniać, no ale mówię, no szkoda, że nie jestem czarodziejem, tak, że, że, żeby to, natomiast ja mówię, dla mnie to jest najważniejsze, żeby podchodzić bardzo sumiennie do tej pracy i tak było. Ja chwalę tych chłopaków naprawdę, że, że za te ostatnie dni yy, spodziewałem się, że, że mówię, że dadzą z siebie maksa. Ja uważam, że, że tak było, ale mówię, no piłce też trzeba, potrzebne jest trochę szczęścia, dzisiaj nam zbrakło. Yy, musimy ciężko pracować, żeby na nie zasłużyć.
Przychodząc pan tutaj, jeszcze nie znając dokładnie drużyny, powiedział, że to jest, oni mają potencjał na więcej niż to, co prezentują w tabeli. Czy pan potwierdza, że rzeczywiście to nie jest drużyna na przedostatnie miejsce?
<laughs> No, na pewno tak, jeśli tak już powiedziałem, to się muszę pod tym podpisać i, i, i tak twierdzę po tych kilku jednostkach i mówię, wielu, wiele nie było. Natomiast, natomiast mówię, ja widzę z każdego dnia, znaczy może nie z każdego dnia, ale, ale te rzeczy, które robiliśmy i w analizach treningu, że, że, że no, bardzo szybko gdzieś tam, mówię, łapią, natomiast pamiętajmy, no jest przed nami zawsze na boisku jest przeciwnik, który nam to będzie utrudniał, który też analizuje pewne rzeczy. Yy, ale mówię, no, z kilku, z kilku rzeczy naprawdę mm, jestem zadowolony, wyglądało to dobrze, aczkolwiek chciałem zagrać to spotkanie na zero z tyłu, natomiast no, szybko, szybki wynik otworzył Ł K S i, i wiadomo, że trzeba było tutaj troszeczkę mm, no, więcej, może prostszych rzeczy. Yy, Efekt, znaczy no efekt mówię, no efekt jest tylko tego, że mamy jeden punkt i, i to na pewno gdzieś może nie boli, ale, ale na pewno szkoda, bo mówię, no ta tabela, ta tabela na pewno, mówię, gdzieś tam u niektórych chłopaków w głowach jest, u niektórych nie, mówię, no ja staram się tutaj im to wszystko wyrzucać. Jest następne spotkanie, potem następne i wierzę w to, że mówię, no zrobimy tyle punktów, które, które gdzieś tam nam pozwoli spokojnie, tak, spokojnie popracować w zimie, żebyśmy, żebyśmy spokojną mieli wiosnę.